Dobra, siemano mordy, z tej strony oczywiście standardowo Kozaczeq. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym wam zaprezentować dwa eventy, które ostatnio pojawiły się w FC Mobile. I powiem wam tak, to generalnie dla mnie już jest końcówka tej gry, ponieważ no wiadomo, no w tej grze już za bardzo nie ma kontentu po prostu i trzeba czekać na nową wersję tej gry. W każdym razie, jak widzimy, mamy event, który nazywa się Ragnarok Mighty Winter. Generalnie powiem wam tak, ja sam nie za bardzo wiem, o co chodzi w tym evencie. Dobra, słuchajcie, idziemy oczywiście sobie do main, do głównego. Słuchajcie, jak widzicie, tutaj robimy sobie takie coś, że jest droga do Dennisa Bergkampa. Jak widzicie, odbieramy sobie tutaj takie tokeny. I generalnie tutaj chodzi o to, że musimy właśnie rozgrywać te mecze i dostajemy później te Mighty Winty token. Tutaj na końcu, jak widzicie, mamy Ragnarok tokeny i mamy te shardy. Shardy to będą oczywiście do tego, żeby zawodników sobie odebrać. To są bardzo ciekawe nagrody. Tutaj też coś jest ciekawego oczywiście i właśnie te Ragnarok tokeny, bo jak widzicie, te tokeny najprawdopodobniej później będzie można wykorzystać w zakładce Rewards. No słuchajcie, tutaj jak widzicie mamy takie koło i generalnie chodzi o to, że tutaj mamy, jest Henrik Larsson, mamy te shardsy, które są oczywiście później na zawodników. Jak widzimy, tutaj mamy takie jakby koło, coś jakby drzewo genealogiczne, to tak to wygląda. W każdym razie tutaj chodzi o to, że tutaj po prostu na nasze punkty wymieniamy, które dostajemy na jakieś tam różne nagrody. No słuchajcie, myślę, że teraz przejdźmy do czegoś, co najbardziej nas interesuje, czyli piłkarze, których można tu w ogóle trafić w tym evencie. Powiem tak, ja wcześniej nie wchodziłem do tego eventu, pomimo że ten event pojawił się w sumie wczoraj, to nie wchodziłem do niego, bo nie chciałem, wiecie, robić sobie, że tak powiem, spoilerów tego, co tu można znaleźć. Jak widzicie, jest coś takiego jak Item Exchange, czyli można po prostu wymieniać zawodników. Try them out. Ja powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia, co są za zakładki. Kto w ogóle jest taki ciekawy do trafienia? No jest na przykład Santi Cazorla, Arturo Vidal, Abedi Pele, Rafael Guerreiro. Pedro jest na przykład na skrzydło. O, Wojtek Szczęsny, powiem tak, Wojtka Szczęsnego akurat bym przygarnął. Wojtka Szczęsnego. Wiecie, zawsze spoko karta, nie?
Mówię, no, akurat Wojtka Szczęsnego bym przygarnął. Zawsze na bramkę przyda się. Także no dobra, co tu mamy dalej? Pedro, jest Dan Burn, Guti, Hagi, Lampard, Roy Keane, no powiem tak, karty takie bez szału trochę. A to co jest? A nie mogę wejść nawet na to. Zablokowane to jeszcze jest. A nie, nie działa, no słuchajcie, dobra, jednak działa, to myślałem, że zablokowane jest. Dobra, kto w ogóle jest do odblokowania w drugim tygodniu? Zardes, wow, w ogóle powiem wam tak, to jest karta, którą ja grałem w FIFA Mobile 18. Ja grałem nim. Z Zardesem i ja w ogóle zapomniałem, że on istnieje, bo serio, ja nim grałem w FIFA 18 bodajże Mobile. Nie, czy 19, no ale w każdym razie i mówię, ja wtedy jak nim grałem, to był taki goat, że to jest hit, nie? Ale powiem wam, i pamiętam, że to właśnie wtedy było też tak, że on u mnie, on miał złotą kartę, a ja z niego zrobiłem typa, który miał 100 overalla. Także no, można powiedzieć, że dość mocno go zupgrade'owałem. No i słuchajcie, Thomas Meunier, Henderson, więc gdybym miał kogoś robić, to Zardesa, ponieważ jest to legenda moja. Mała. Giroud. Co jest? Ej, what? Czekajcie, czy Giroud wrócił do Europy? Ej, co jest? Czekajcie, bo albo coś mnie ominęło. Albo coś mnie ominęło, ale kiedy on wrócił do Europy? Nie wiem, ale coś mnie ominęło chyba, bo ja go pamiętam, że on grał w LA Galaxy chyba jeszcze, tak, jeszcze grał, no. Powiem wam tak, ten event to jest straszne oplucie, ponieważ nie ma tu nikogo z Barcelony. Sergio Busquets jest na przykład, Mane, Griezmann, Rudi Völler. Najlepszą kartą jest Laurent Blanc oraz Cole Palmer. Dobra, słuchajcie, ale w ogóle co to jest to? Bo wygląda to ciekawie. Czekajcie, co to w ogóle jest? Ragnarok Mighty Winter. Co to w ogóle mamy? Aha, czemu mnie stąd wywaliło? Dobra, nieważne. W każdym razie, słuchajcie. No powiem wam tak, no ten event, dobra, słuchajcie, możemy trochę tego eventu, mogę wam go troszeczkę pokazać tego eventu. Mogę wam go trochę pokazać i za chwilę wam, albo nie, wiecie co? Bo skoro mam omówić aż dwa nowe eventy, właściwie tamten drugi event już się kończy, ponieważ no on w zasadzie się kończy jutro.
Nie, on się kończy za tydzień, dobra. To jeszcze jednak jest czas na niego. No ale w każdym razie, słuchajcie, no ten event, który się kończy za tydzień. Myślę, że raczej mało kogo, znaczy, nie wiem, czy mało kogo interesuje. Ale słuchajcie, w ogóle otwórzmy sobie jeszcze i w ogóle tak. Jeśli chodzi o gemy, bo chciałem otworzyć paczkę z tego eventu, ale powiem wam coś w tajemnicy, że jeżeli... I tak, jeżeli chodzi o, no właśnie, jeżeli chodzi o te gemy. Nie. No w każdym razie, słuchajcie, jeżeli chodzi o te gemy, no właśnie, bo jak widzicie, ogólnie mam trochę gemów i tak. Mógłbym teoretycznie zbierać na jakiś event na końcu, bo zazwyczaj na końcu gry jest event pre-season. Aczkolwiek powiem wam tak, szczerze, nie mam pojęcia, czy mi się będzie chciało zbierać aż tyle, bo chyba sobie po prostu odpuszczę te eventy. Wiecie co, bo mi się wydaje, że to będzie trochę bez sensu. Więc słuchajcie, no to było na tyle, jeżeli chodzi o ten event. No i teraz omówmy ten event drugi, o którym miałem wam wspomnieć dzisiaj. Na końcu odcinka jeszcze wam powiem, jaki mam plan jakby na ostatni odcinek z tej serii, znaczy inaczej. Ostatni odcinek w tej edycji gry. Bo mam mega ciekawy pomysł. Słuchajcie, jak widzicie, no tutaj co mamy? No mamy oczywiście event nazywa się Defining Legacies. Jak widzicie, chodzi o to, że tutaj mamy coś takiego jakby rekordy, czyli mamy rekordy z trzech klubów: Chelsea, Juventusu i Realu Madryt, które one na przykład ustanowiły te kluby w danym sezonie i ogólnie celem tego eventu jest to, że trzeba jakby podjąć próbę odwzorowania tego rekordu w tej grze. Czyli załóżmy, że na przykład takie Chelsea, która podczas sezonu 2004-2005 straciła tylko 15 bramek, stanowiąc ligowy rekord na najlepszą defensywę w lidze. Czyli że oni w przeciągu całego sezonu 2004-2005 stracili tylko 15 bramek. To samo, że Juventus skończył sezon 2011-12 w Serie A z niepobitym rekordem, czyli najwięcej punktów po prostu zdobyli. A nie, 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 to chodzi o to, że oni po prostu byli przez cały sezon po prostu byli niepokonani. Chociaż w zasadzie Bayer Leverkusen też to zrobił. Nie no, Bayer Leverkusen tylko w lidze. W poprzednim sezonie był niepokonany.
I tak, Real Madrid scored in every single round of the strzelił gola w każdej kolejce w sezonie 16-17 La Liga. No. Także to są takie ciekawe smaczki. No jak widzicie tutaj, znaczy to jest event taki, to jest event, że tak powiem, stricte zapychaczowy. No bo w zasadzie po cholerę ten event jest, jaki on ma cel ten event? Żadnego nie ma celu. No i jak widzicie, no tutaj co? No tutaj mamy jakieś takie skill game, które musimy robić. No i później co? No i tak na dobrą sprawę to Legacy Points jakie zdobywamy. I w sumie to chyba tyle. No właśnie. I tutaj możemy odbierać nagrody. No i tutaj najciekawszą opcją dla mnie byłyby albo gemy, albo te puzzle, bo no sorry, no Ricardo Carvalho mi nie jest potrzebny, bo ja mam lepszych obrońców. Więc słuchajcie, może przejdźmy po prostu do galerii. To jest najciekawsze do trafienia. Bo powiem wam tak, no inne raczej mnie nie interesują. Słuchajcie, no tak, jeżeli chodzi o karty, które możemy odblokować za 200 punktów, jest tak, Dani Parejo, który wygląda całkiem spoko, aczkolwiek jest trochę stary już. Ale karty nie ma naprawdę złej. Fabinho jest... Powiem tak, Fabinho by mi nie pasował ze względu na pozycję. Kramarić raczej bym go nie chciał chyba. Hradecki, Emre Can, Gulacsi, Oyarzabal. No powiem tak, z tych wszystkich kart najbardziej mógłbym może Gaję wziąć do składu i może Oyarzabala. No bo tak reszta to raczej mnie nie interesuje za bardzo. Słuchajcie, później przechodzimy na overall 107. No i tak, to jest 95-letni Iago Aspas oczywiście. Dobra, jest Jimenez, jest Koke, Al-Dawsari. No to już są troszkę ciekawsze karty. <clears throat> Jimenez, Koke, Al-Dawsari, Coman. Coman, oczywiście Coman mi nie pasuje, jeżeli chodzi o pozycję, bo ma LM, nie ma, niestety Coman nie ma LW. Jest Pickford, McGinn, Iñaki Williams, Schär. Chyba osobiście wziąłbym z tych kart albo Pickforda, albo Jimeneza na obronę. Bo Iago Aspas, no powiem tak, słuchajcie, no jego tempo, aczkolwiek i tak nie jest złe jego tempo, bo mogło oczywiście być gorsze. I słuchajcie, tutaj mamy już Stricte ikony. Nie, powiem wam tak, niech ktoś mi to wytłumaczy. Dlaczego są ikony piłki nożnej i między ikonami jest Marc-André ter Stegen? Jakby, sorry, nie? On jest spoko zawodnikiem, ale gdzie można go porównywać do legend piłkarskich? To jest niedopuszczalne dla mnie, że on jest porównywany do legend, słuchajcie. Clint Dempsey, Carles Puyol, na przykład jest, no, zobaczcie, jak to wygląda. Puyol, Del Piero, Pirlo, Cole, Raul, Zola, Lineker, Donovan i Morientes. I między nimi też Ter Stegen, słuchajcie, no nie no, to tak nie może wyglądać. No w każdym razie, no co, no to jeżeli chodzi, aczkolwiek jego statystyki Ter Stegena nie są takie złe na bramce, więc gdybym go trafił, znaczy Boże, kupił, to bym naprawdę nie narzekał. No i co, słuchajcie, tak jak mówiłem, to w tym odcinku chyba by było na tyle. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Miałem, jak widzicie, pokażę wam tylko mój skład, słuchajcie, na końcu odcinka miałem wam powiedzieć, jaki mam plan. No więc tak, plan jest taki, że jak skończymy te dwa eventy, o których wam przed chwilą mówiłem, to plan jest taki, że robimy może nie tyle statki, ale po prostu chodzi o to, że mam pobrane sobie koło fortuny, więc tym składem gram mecz, tym składem i za każdego straconego gola tracę jednego piłkarza z tego składu. Myślę, że to na zakończenie tej gry będzie całkiem ciekawe. No bo i tak wiecie, no. No bo słuchajcie, no jak mówię, no myślę, że to będzie mega ciekawe na zakończenie tej edycji. Także słuchajcie co? Także to by było na tyle w tym filmie. To co, cześć, narka.